To są Artyści Rynków, Jacek Brzeski, I Love Trading. Zachęcamy do subskrybowania kanału CMC Markets Polska. Wystarczy pod filmem kliknąć subskrybuj i zaznaczyć dzwoneczek. Wtedy nie przeoczą Państwo nowych odcinków i innych ciekawych treści. W dzisiejszym programie Łukasz Wardyn, Maciej Leściorz, CMC Markets. Witajcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynamy, Łukaszu, od giełdy amerykańskiej, od tamtejszego indeksu technologicznego Nasdaq. No i można powiedzieć, że dla tego indeksu, ale nie tylko dla tego, dla wielu innych amerykańskich i światowych ważna była środa 18 grudnia, kiedy stopy procentowe o 25 punktów bazowych obniżył amerykański bank centralny Fed i to było akurat przez wszystkich oczekiwane. No ale już chyba mniej oczekiwane były zapowiedzi i wypowiedzi Jerome Powella, szefa tego banku, który dał do zrozumienia, że dalsze szybkie obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych są niepewne, że polityka gospodarcza, którą będzie prowadził nowy prezydent Donald Trump, może spowodować podwyższenie inflacji. W związku z tym Fed się zrobił trochę bardziej jastrzębi, zrobił się bardziej ostrożny. Skorzystał na tym dolar, bo się wzmocnił, no ale na przykład indeksy, także technologiczny Nasdaq, mocno spadły ze szczytów.
No ale to nie była wypowiedź jakaś zaskakująca, więc myślę, że po prostu na rynku przytrafiła się absolutnie zasłużona korekta. <coughs> Przepraszam, nie szukałbym nawet tutaj powodów. Po prostu typowa techniczna korekta. Mamy tyle pozycji spekulacyjnych na rynku, tyle powystawianych różnego rodzaju opcji jednodniowych. No, rynek jest bardzo mocno spekulacyjnie w Stanach Zjednoczonych nastawiony, zlewarowany. Cały świat uderza, właściwie zwiększa tą ekspozycję na amerykański rynek od dłuższego czasu. Rokrocznie. Teraz ta najbardziej już spekulacyjna faza od wyboru Donalda Trumpa ma miejsce, więc rynek będzie nerwowy i myślę, że my nawet możemy niżej skończyć tą korektę, z którą teraz się borykamy, i to dalej nie będzie zaskoczenie i to dalej nie będzie nic, co jeszcze powinno inwestorów niepokoić. Po prostu to najbardziej gorące pieniądze, które totalnie bezkarnie, bo czyli kupuj dołek i dalej licz na kolejne dalsze wzrosty, no one powinny zostać skarcone.
Ten trend wzrostowy jest zachowany. My spokojnie możemy wrócić do tych poziomów no prawie że sprzed roku na Nasdaqu i pewnie dopiero wtedy można by zacząć się tak na poważnie niepokoić. Natomiast no, mamy dane przecież dzisiaj o wzroście gospodarczym, one są lepsze niż tego oczekiwali inwestorzy. To będzie miało swoje pozytywne konsekwencje przecież i rezultaty w wynikach, więc jesteśmy po prostu w korekcie tego szalonego trendu. Ona jeszcze może potrwać.
To teraz zajmiemy się trendem, jakiemu podlega Russell 2000, Maćku, czyli indeks amerykański, indeks mniejszych spółek, mniejszych jak na skalę Stanów Zjednoczonych. No tutaj od prawie miesiąca jest dosyć słabo. To znaczy był rekord historyczny pod koniec listopada, ale grudzień już taki dobry nie jest.
No i o ile na Nasdaqu czy na S&P 500 ze szczytów korekta była zasłużona, no to tutaj korekta była też spowodowana tym zasłużeniem przez inne indeksy, czyli tak naprawdę zostało to rykoszetem, bo tutaj ruch spadkowy zaczął się już wcześniej. Trochę chyba przesadził rynek z tym z hura optymizmem po wyborze Trumpa, bo tam wówczas taki wzrost był bardzo silny, no bo oczywiście jego hasło America First tutaj zrobiło swoje i inwestorzy liczyli właśnie na to, że to spółki te mniejsze nagle bardzo szybko zaczną generować już w pierwszych kwartałach super zyski w związku z tym. Oczywiście jest tutaj potencjał i te spółki mniejsze, one w tym momencie mogą być preferowane i wydaje się, że może być taka rotacja na przestrzeni przyszłego roku do spółek mniejszych, natomiast nie aż na taką skalę, więc tutaj być może ten ruch był przesadzony. Faktycznie tutaj posiedzenie Fed, ono nie było samo w sobie zaskoczeniem, ale jednak jako taki dodatkowy pretekst i właśnie rykoszet od innych głównych indeksów na Russellu też było widać spadki, natomiast w dłuższym terminie utrzymujemy się, jak widać na wykresie, w trendzie wzrostowym. Dopiero przebicie dolnego ograniczenia tego kanału mogło być niepokojące, no tutaj jeszcze dość daleka droga do końca roku, jeszcze się może też coś zmienić, tutaj mamy kilka sesji jednak w tym roku, jeszcze efekt taki może być strojenia okienek na innych aktywach, więc również tutaj się może to pojawić. No i przede wszystkim musimy zwracać uwagę, jaki kapitał jest, no bo jednak kapitał ulokowany jest inwestorów indywidualnych poprzez fundusze inwestycyjne, rekordowe napływy na przestrzeni roku bieżącego i zwłaszcza w listopadzie po wyborze Trumpa, one głównie wędrowały do tych spółek większych. Tutaj temu się jednak w pewnym stopniu kapitał to omijał, no ale też się może zmienić, więc póki co, pomimo że wygląda to źle na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni, no to jeszcze tutaj bez paniki myślę, że trend is your friend i on się cały czas jednak utrzymuje jako wzrostowy, a korekta póki co jest korektą, jeszcze nie jest to ani bessa, tutaj żadne istotne poziomy, takie krytyczne nie zostały przez rynek przebite.
Przenosimy się na rynek, który nie jest tak udany jak amerykański rynek giełdowy. Mam na myśli warszawski parkiet i nasze wskaźniki, takie jak WIG, WIG20 i pokrewne. Ten ostatni tydzień dla giełdy warszawskiej słaby, indeksy spadały w skali całego roku. No, mieliśmy WIG wspinający się na szczyty w maju, ale te nasze najważniejsze indeksy są teraz daleko od szczytów z maja czy szczytów z lipca. Dotyczy to na przykład także indeksu WIG20 w ujęciu dolarowym.
W skali długoterminowej, no to i relatywnie w stosunku do innych światowych indeksów, no to trzeba podsumować rok generalnie, że był fatalny, no bo te wartości były naprawdę śmieszne wzrostów do tej pory w porównaniu z innymi indeksami, nawet bezpośrednio, takimi, które powinny być w wysokiej korelacji do naszego, więc to na pewno im minus, natomiast im plus jednak utrzymanie długoterminowych poziomów wsparcia. I teraz też im plus jednak krótkoterminowo, jak dzisiaj zachował nasz rynek, jak dzisiaj nasz rynek się zachował, jak się zachowuje od tego dołka sprzed kilku tygodni, utrzymując jednak trochę wyższe poziomy. Jeżeli uda się ten rok zakończyć nawet na tych gdzieś poziomach, na których teraz jesteśmy, to znaczy nie zejdziemy niżej, no to zobaczmy, ten odwrócony RGR na razie oczyma wyobraźni będą to widzieli inwestorzy, ale on powinien tak koić nerwy i przez to mniej inwestorzy pewnie sprzedaż będą naciskali, więc to jest jakaś szansa na razie na trochę więcej spokoju. Też dzisiejsza sesja, zobaczymy jak skończymy, ale dość ciekawa, no po spadku w Stanach Zjednoczonych, no to widać, że na naszym rynku tych samych inwestorów nie ma. No tutaj nie poszła sprzedaż właśnie taka właśnie zlewarowana, szalona, która tych inwestorów i tej części portfela, która jest w Stanach Zjednoczonych na tych najbardziej gorących papierach, u nas dość spokojnie. Trzeba wyczekiwać, czy PKN i kiedy PKN ustanowi przynajmniej lokalne dno, no powoli zbliża się już do kluczowych poziomów, więc tak jak rok był bardzo zły, duże rozczarowanie, tak ta końcówka roku może akurat być spokojna, co będzie tak krótkoterminowo im plus.
Jednym z wielkich zwycięzców 2024 roku jest bez wątpienia amerykański producent samochodów elektrycznych Tesla. Tutaj widzimy, że Elon Musk, Maćku, czerpie korzyści i będzie czerpał korzyści z politycznej wygranej Donalda Trumpa i z jego prezydentury. Licząc od 1 stycznia tego roku, to Tesla podrożała prawie dwukrotnie, przy czym bardzo duża część tych wzrostów przypada na okres od 6 listopada, czyli od momentu, kiedy było wiadomo, że wybory w USA wygrał Trump. No i dodam tu jeszcze tylko, że w tej chwili Elon Musk jest zdecydowanym liderem listy najbogatszych ludzi świata, deklasuje pozostałych. Jego majątek osobisty jest wyceniany na jakieś 450 miliardów dolarów. Od początku tego roku ten majątek wzrósł o 220 miliardów.
No, sama Tesla od samych wyborów 6 listopada 89% stopa zwrotu, także no faktycznie imponujący ruch, oczywiście na fali oczekiwań związanych z samym Muskiem w administracji Trumpa i tego, jak to może wpłynąć na również działalność Tesli w przyszłości. Ale wczoraj się pojawiła no tutaj taka może rysa w tym trendzie wzrostowym, silny spadek, ale to też związane oczywiście z tym, co mówiliśmy w kontekście i Nasdaqa, i Russella, i wszystkich innych indeksów amerykańskich. No po prostu wyprzedaż w momencie, kiedy mamy za sobą tak silny ruch wzrostowy, to a inne aktywa tracą, no to nie ma się co dziwić, że również tutaj pojawia się chęć realizacji zysków. Być może część tego kapitału po tej realizacji zysków, po korekcie wróci, a w tym momencie właśnie jest oczekiwanie na korektę, ten najbliższy poziom, który jest wsparciem do 418, no i potem gdzieś okolice 400, tu jeszcze na wykresie jest zaznaczony 360, jako ten bardziej odległy, ale no tutaj to oczywiście daleka droga, no ale być może część właśnie inwestorów taką ma wizję, czyli po realizacji zysków powrót do samej Tesli, no bo te perspektywy cały czas się utrzymują dobrze, no oczywiście ta działalność Muska w administracji Trumpa też jest pomocna, no bo tutaj można liczyć na to, że i ta deregulacja pomoże w szybszym wprowadzeniu samochodów autonomicznych, tych robotów Optimus, które już w tym momencie w fabrykach Tesli zaczynają działać. No tutaj ta zmiana może być takie przebranżowienie częściowo Tesli i pójście w nieco inną stronę, już nie tylko samochody elektryczne, ale również te właśnie roboty humanoidalne, robotaxi, więc na to rynek liczy. Koszty produkcji już w tym momencie tych głównych samochodów, czyli Tesli 3, Tesli X, Tesli Y i Cybertruck spadają, więc to jest taki pozytyw, który też rynek powinien brać pod uwagę. Natomiast sam Trump, no z jednej strony no jest takim zagrożeniem, nawet w dwojaki sposób. Z jednej strony wojna z Chinami, ta na cła, no może uderzyć w same biznesy Tesli, no bo to jednak Chiny są istotnym odbiorcą zysków, generują zyski dla Tesli i odbiorcom jego samochodów, tego producenta. No a dodatkowo nawet na rynku amerykańskim Trump chce zlikwidować ulgi na samochody elektryczne, więc tutaj to by dostały wszyscy producenci samochodów elektrycznych, ale akurat być może dla Tesli to też byłby jakiś cios, ale najmniejszy, więc w praktyce to mogłoby wręcz wyjść na korzyść dla samej Tesli i chyba też w ten sposób rynek patrzy. No ale póki co jesteśmy w niegroźnej korekcie, trend silnie wzrostowy, więc też no to jest kolejna spółka, która notabene, taka ciekawostka na koniec, może jeszcze pojawić taki nowy akronim. Jeszcze niedawno rządziły spółki FANG, teraz pojawił się akronim Batman i ta literka T odpowiada właśnie za Teslę, B z takich nowych spółek do tego, które do FANGa doszły, to jest Broadcom i on zaczyna, no ale Tesla właśnie tutaj też w tym jest istotna i być może właśnie tym Batmanem będą się już wkrótce inwestorzy fascynować.
I kolejny zwycięzca 2024 roku, Łukaszu, czyli Bitcoin, który nie tak dawno przekroczył cenową granicę 100 tysięcy dolarów, ale nie przestraszył się tego, co zrobił, bo potem potrafił jeszcze osiągnąć 108 tysięcy dolarów. No i tutaj znowu musimy przywołać nazwisko Donalda Trumpa, bo jednak wielu komentatorów łączy te ruchy w górę, ten wielki popyt na bitcoina z tym, co Trump zapowiada, że włączy zielone światło dla regulacji kryptowalutowych w Stanach Zjednoczonych, że będzie nawet tworzył bitcoinowe rezerwy strategiczne państwowe. Ważnym elementem całej sytuacji na tym rynku jest oczywiście spółka MicroStrategy Michaela Saylora, która ostatnio kupiła bitcoiny za 1,5 miliarda dolarów. Ma tych monet już w sumie 430 tysięcy. W dodatku spółka Saylora weszła w skład indeksu Nasdaq 100.
To może od końca. No właśnie, według mnie to jest spore zagrożenie, gdy na MicroStrategy ekspozycję będzie musiało mieć właśnie przez wchodzenie przez wejście w ten indeks coraz więcej różnego rodzaju portfelowych funduszy. Myślę, że to jest naprawdę zagrożenie, bo już jest w cenach, a zobaczmy, że nie mamy nowego szczytu i też MicroStrategy nie odnotowało w ogóle do szczytu sprzed tych kilku tygodni, to naprawdę sporo brakuje w momencie, gdy Bitcoin notował nowe szczyty, więc tu może być kiepsko akurat pod tym względem, jeżeli Bitcoin zacząłby się korygować. Więc tutaj jest relatywna słabość akcji MicroStrategy i na pewno to jest wielkie ostrzeżenie.
Bitcoina, nie tylko zakupy MicroStrategy, ale pewnie głównie w związku z ETF-ami pchały do góry. Natomiast no, chwilowo coś się zacięło, chwilowo można powiedzieć, że niegroźna korekta. Natomiast jeżeli 99 tysięcy w ten dzisiaj, jutro czy w weekend już zostałoby złamane, no to ci najbardziej gorący i zlewarowani inwestorzy, najbardziej spekulacyjnie nastawieni mogą się przestraszyć. Wtedy kluczowy już poziom wsparcia to są właśnie okolice 90 500, 91 tysięcy. No i tego Bitcoin absolutnie nie może przebić, jeżeli mamy mieć dalej do czynienia z trendem wzrostowym. Gdyby to zostało przebite, no to szczególnie dla MicroStrategy to może być naprawdę duży problem, bo przy tym całym trendzie wzrostowym oni dalej dokupowali i ta średnia cena no, w taki kroczący sposób szła coraz wyżej. Więc na razie na Bitcoinie niegroźna korekta, ale inwestorzy będą się jej bali, jeżeli właśnie znajdziemy się o 1000 gdzieś dolarów niżej niż jesteśmy w tym momencie, a te okolice 340 dla MicroStrategy, no to absolutnie musi być utrzymane, bo tam jest też tyle tych zlewarowanych pozycji, różnego rodzaju opcji i nowego rodzaju w ogóle ekspozycji w tej spółce, że jeżeli pójdzie strach na tym papierze, to możemy naprawdę dużo, dużo niżej wylądować. Pamiętajmy też właśnie o rynku opcyjnym na akcje w Stanach Zjednoczonych, jak duży udział przez ostatnie lata jest inwestorów indywidualnych, jak wzrósł udział inwestorów indywidualnych, którzy nie mają historii z nietrafionymi, generalnie oczywiście z nietrafionymi inwestycjami, mogą różnie reagować albo mogą, jeżeli by coś poszło dalej nie tak, być zmuszeni do reakcji. Więc no to jest MicroStrategy, to jest taka piękna historia, ale cały czas będąca tykającą bombą. Kto w tym jest, zdecydowanie miał rację i cały czas zarabiał, biorąc pod uwagę to wielkie ryzyko.
Nie tylko Tesla, nie tylko Bitcoin drożeje, drożeje także na rynkach światowych kakao, Maćku, i to bardzo drożeje. Od początku listopada stromo w górę na wykresach. Mamy wiadomości, że na Wybrzeżu Kości Słoniowej, w Ganie, w Indonezji, czyli tam, gdzie się tego kakao produkuje bardzo dużo, są wysokie temperatury, są nieregularne opady, to oczywiście wpływa na podaż i na ceny. Zresztą na rynku kawy jest tak samo jak na rynku kakao, drożyzna.
Tak, no tutaj wykres samego kakao wygląda bardziej kryptowalutowo niż kryptowaluty w tym momencie. Zresztą mówiliśmy o kakao dokładnie półtora miesiąca temu, kiedy w okolicach był 8500 dolarów. Wówczas pokonanie poziomu oporu tam w okolicach 9500 miało dać kopa solidnego, natomiast chyba nawet wtedy, mówiąc o tym kakao, nie spodziewaliśmy się, że ten kop będzie aż tak solidny i taka dynamika wzrostów nastąpi. W zasadzie tutaj fundamentalnie niewiele się zmieniło od tego czasu, można by dokładnie powtórzyć to samo, co półtora miesiąca temu, czyli problemy przede wszystkim z podażą, bo popyt jest relatywnie stabilny i rosnący, to też jest istotne, bo tutaj zwłaszcza ze strony azjatyckich konsumentów wyroby czekoladowe są cały czas, cieszą się dużym powodzeniem, natomiast mamy problemy po stronie podażowej. Z jednej strony choroby, które ciążą właśnie kakaowcom, dodatkowo właśnie wspomniana przez Ciebie kwestie samej pogody i to są takie czynniki, które się będą utrzymywały. Rynek to w bardzo dynamiczny sposób zaczął wyceniać. No i tutaj jedynie zagrożenie, czy aktualne poziomy, gdzie trudno wskazać opór, bo jesteśmy na historycznych szczytach, czy to nie są gdzieś poziomy, gdzie może się pojawić realizacja zysków, bo trudno tutaj oszacować, czy rynek nie przesadził z taką wyceną. Tutaj oczywiście w momencie, kiedy mamy takie silne wzrosty po wybiciu i po pokonywaniu kolejnych poziomów oporów, sporo podłącza się kapitału spekulacyjnego, więc tu jest ryzyko, że faktycznie mamy sporo w tym spekulacji i może być realizacja zysków, jakaś korekta. Natomiast jednak te zmiany klimatyczne, kwestie podażowe, one będą te kluczowe i to jest bez dwóch zdań czynnik, który może napędzać, ale chyba już bez takiej dynamiki. To jednak nie kryptowaluty, gdzie inwestorzy patrzą nie na fundamenty, tylko na różne inne czynniki, oczywiście w dużej części tej ulicy, to nie można generalizować, ale jednak to jest trochę inne aktywo tutaj, można bardziej sobie tutaj wszystko zobaczyć, jak to wygląda pod względem samej produkcji versus sprzedaż i wtedy w jakiś złoty środek znaleźć. Póki co myślę, że to jest sporo spekulacji, także jest to ryzyko korekty.
Teraz rynek walutowy i indeks złotego. Ze złotym najgorzej nie jest. Ostatni miesiąc dla indeksu złotego nie najgorszy, całkiem udany. Miesiąc temu za euro płacono 4,34, teraz mamy 4,25. Z dolarem złoty już tak dobrze sobie nie radzi, chociaż miesiąc temu dolar kosztował 4 zł 16 groszy, potem widzieliśmy 4,03. Teraz mamy raczej ruch znowu w górę w okolice 4,10, no ale dolar w ogóle lepiej się prezentuje niż euro w ostatnim okresie dosyć regularnie.
Natomiast najważniejsze jest to na indeksie złotego, że my wróciliśmy z powrotem powyżej poziom tego długoterminowego wsparcia, albo no tutaj to gdzieś koresponduje właśnie z tym dołkiem pewnie z czerwca. Wróciliśmy i utrzymaliśmy się na tych poziomach, więc no dobrze to wygląda. Pozostają te wahania, które wynikają właśnie z siły w tym momencie dolara. Na euro-złotym my utrzymujemy się powyżej ważnego wsparcia, no ale no jest ta wielka siła, bo ostatnie przecież 2 tygodnie, no to no my przetestowaliśmy te okolice 4,26, udało dzisiaj się zejść niżej i teraz ten poziom z przełomu czerwca, lipca będziemy testować, więc naprawdę wygląda to dobrze. Ta cała formacja konsolidacyjna mimo wszystko cały czas jeszcze trzyma, ale zwiększają się szanse na jeszcze umocnienie złotego na euro-dolarze, więc nie przeszkadza też, zwróćmy uwagę, jeżeli chodzi o indeks złotego, ta siła dolara, więc naprawdę wygląda to imponująco. Ci, którzy mają złotego, no to mogą dziękować prezesowi Glapińskiemu za zmianę, kompletną zmianę, zaskakującą zmianę retoryki dosłownie w okresie miesiąca.
I na koniec jeszcze jedna para walutowa, dolar jen. W lipcu, Maćku, za dolara płacono aż 161 jenów, we wrześniu 140, ale teraz znowu płaci się dużo, 155, czyli znowu jesteśmy blisko rekordu historycznego słabości jena wobec waluty amerykańskiej.
I tu powołując się na wypowiedź Łukasza, można powiedzieć, że posiadacze pary USD-JPY mogą dziękować szefowi Banku Japonii Uedzie i Jerome Powellowi, który też wpłynął na dolara, a sam Ueda na oczywiście jena, no bo tutaj polityka pieniężna obu tych banków centralnych jest kluczowa. Czyli z jednej strony mamy wypowiedzi bardziej gołębie niż oczekiwano samego Jerome Powella i tutaj w oczekiwania względem kontynuacji obniżek stóp procentowych nieco złagodniały. Z kolei sam Ueda nie był tak jastrzębi, jak się tego oczekiwano, no więc mamy zgrzyt w dwie strony i to nam powoduje, że przebite są kolejne poziomy oporu na samym wykresie USD, JPY, dolar. Jen w tym momencie już przebija 157, czy nawet dąży w stronę 150, no w okolicach 157 jest jenu za dolara, a te okolice 160 jako kolejny opór, jeżeli by się ta tendencja utrzymywała, to nawet pod kątem takim spekulacyjnym, poszukiwaniem przez kapitał spekulacyjny możliwości, no może być gdzieś tam testowany, jakieś mogą być chęć, może być chęć ataków na te poziomy. No oczywiście jest jeszcze kawałek drogi, natomiast dziś już względem nawet tego, co obserwujemy na tym wykresie, który jest w tym momencie na ekranie, już są poziomy nieco wyższe. No jednak na jednej z głównych par walutowych wzrost, kontynuacja po takim, jak miało miejsce wczoraj, dzisiaj ponad 1,5%, no to jednak świadczy o tym, że faktycznie te drogi się mocno rozjechały i droga na wyższe poziomy, no póki co jest otwarta, jeżeli nic nie stanie w najbliższym czasie na przeszkodzie.
Dziś mówiliśmy o walutach, bitcoinie, o kakao, Tesli i indeksach giełdowych. Życzę Państwu wesołych świąt i zapewne tego samego życzą Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, CMC Markets.
Wesołych świąt życzymy.
Wesołych do zobaczenia.
Do zobaczenia po świętach.
Dziękuję bardzo. To już wszystko w programie Artyści Rynków, a następny odcinek z tego cyklu w świąteczny czwartek 26 grudnia. Jacek Brzeski, I Love Trading. Do zobaczenia.